Zatrzymaj to cały czas.
Mm.
Ja tu miałem na sercu właśnie, się zastanawiałem, czym tu się podzielić, jakim słowem do tego chrztu i przeglądając dzisiaj Księgę Izajasza, tak mnie to dziewiąty, zapewne znasz to. Zaraz to otworzę, żeby przeczytam fragment z tego. Więc ja podzielę się krótkim słowem do tego naszego chrztu, twojego chrztu, Wojtku, w imieniu Pana Jezusa Chrystusa, do twojego przyznania się do naszego Pana i Zbawiciela Jezusa Chrystusa. Chwała Bogu za, za ten czas, za ten za to, że tak powiem, przyrodę i, i atmosferę, w jakiej tutaj jesteśmy teraz. Więc albowiem dziecię narodziło się nam, syn nam jest dany i spocznie władza na jego ramieniu i nazwą go Cudowny Doradca, Bóg Mocny, Ojciec Odwieczny, Książę Pokoju. Potężna będzie władza i pokój bez końca na tronie Dawida i w jego królestwie, gdyż utrwali ją i oprze na prawie i sprawiedliwości, odtąd aż na wieki. Dokona tego żarliwość Pana zastępów. A tutaj wyżej mamy napisane, że lud, który chodzi w ciemności, widzisz, my, my chodziliśmy w ciemności. Jak ta światłość Ewangelii zaświeciła do naszej duszy, ten Chrystus, to obudziliśmy się z tej ciemności i nagle przyszło to pragnienie od Boga powrotu do Niego, powrotu do Niego, bo zagubiliśmy się w tym świecie i grzechu. Dlatego Bóg, Pismo mówi, że tak Bóg umiłował świat, że Syna swojego jednorodzonego dał, aby każdy, kto weń wierzy, nie zginął, ale miał żywot wieczny. Chwała Panu za to, że możemy tutaj razem w dwóch, trzech osobach świadczyć o tym, że Jezus Chrystus jest Panem, że zmarł za nasze grzechy, że oddał za, za, za nas nasze swoje życie, abyśmy my mogli razem z Nim cieszyć się i radować w społeczności i w życiu wiecznym, który nam obiecał.
Chwała Panu.
I obiecał nam również to, kiedy my pokutujemy i wierzymy i ochrzcimy się w imię Pana Jezusa Chrystusa, że otrzymamy w darze Ducha Świętego, Jego sprawiedliwość, Ducha Nauczyciela, Pocieszyciela, które, który wprowadza we wszelką prawdę. Jest to moc do życia świętości. Jest to ta osoba, ten Duch Święty, który w nas zamieszka. Tak jak Jezus powiedział do swoich uczniów, ja przyjdę do was, nie zostawię was sierotami, więc idźcie, oczekujcie obietnicy. I my tu dzisiaj przyszliśmy, przyznając się do właśnie do Pana Jezusa Chrystusa, a również ty, Wojtku, przyznajesz się do Jezusa Chrystusa, przyznajesz się do Jego Słowa. A, a teraz Bóg przyzna się do ciebie, bo Bóg się zawsze przyzna do swojego Słowa. Ja się naprawdę cieszę, dziękuję Bogu za to cudowne stworzenie, za te góry, za tą wodę, za te słońce, ale najbardziej dziękuję za każdą duszę, która przyjmuje Jezusa Chrystusa do swojego serca. Więc niech Pan ci błogosławi. Zapraszam ciebie do chrztu.
Amen. Chwała Panu za ten dzień.
Wierzysz w Pana Jezusa Chrystusa? Oddałeś Mu swoje życie? Wierzysz, że Jezus jest Panem, Zbawicielem, że zmarł za twoje grzechy? Chwała Panu. Ojcu, na wezwanie Twoich ust, ja zanurzam Ciebie w imieniu Pana Jezusa Chrystusa. Chwała Panu. Halleluja.
Halleluja! Chwała Panu za ten piękny dzień, za kolejną owieczkę w jego owczarni. Pan powiedział, że zostawi dziewięćdziesiąt dziewięć i pójdzie za tą jedną, bo jest cenna, jest droga jego.
Halleluja. Dziękuję, bracie. Dzięki Panu.